Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam. Zobaczmy, czy to działa. Raz, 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 raz. Raz, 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 raz. pięć, dziesięć, piętnaście. Coś tu słabo to słychać. Dajmy mikrofon tutaj w centralnym miejscu. Może będzie lepiej. Nie wiem, czy ktoś jest, czy mnie słychać. I don't know. Nie mam pomie- nie mam pojęcia. Okej, bach. To mamy, to mamy, tam to mamy, tego nie mamy. Wasze zdrowie. A. Przerąbane, panie. Mhm. Mhm. Pam, param, pam.
O, siema, siema, witam, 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 witam. Przygotowuję się, patrzę, czy ktoś jeszcze przyjdzie. Napiszcie mi, czy mnie słychać w ogóle. Zobaczymy. W zeszłym tygodniu zaspałem. Byłem przemęczony, obudziłem się o dziesiątej, że, że czwartek jest. Mam nadzieję, że ktoś jeszcze tutaj przyjdzie. Być może wrócę do live'ów na Facebooku. Tam Facebook automatycznie rozsyła te live'y. Ale zobaczę. Chciałem na, na YouTube, bo Facebook usuwa po tam trzydziestu dniach te live'y. A chciałbym, żeby były na ten, zostawały. Można pytać o cokolwiek. Jak to moja koleżanka ostatnio zrobiła live, na live'ie takim krótkim, to powiedziała, że jestem jej Googlem. Muszę sobie ksywę Google zrobić. Napiszcie, czy mnie słychać, czy mnie dobrze słychać. Ja się tu nie, nie zdążyłem przygotować pewnie. Nie mam tutaj nagrań wszystkich, co bym chciał mieć. Tu, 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 tu. Mhm. Tutaj to, o, dobra, to tutaj wezmę. O, dużo tego jest, ale dobra, spróbuję to tak zrobić. Halo, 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 słyszycie mnie? Nie mam odzewu, czy mnie słychać, czy mnie widać. Okej, no dobra. Tutaj dodamy nagranie małe, co, coś wam puszczę. Robert, witam. O, to jest mój stały bywalec tutaj. Siema, Robert.
To, to fajnie, że, że słychać. Ja tutaj próbuję ten, ale coś dodać, ale już mi tutaj widzę, że ten, że O B S pozmieniali systemy na, na tych iMacach im tutaj nie wszystko działa tak jak powinno. No nie idzie tak, tak jak widać. Powiem Ci, że tą, co ja zbudowałem drewnianą, a borniaczek, to w borniaku ten dym jakoś się tak, ona jest szczelna i ten dym jest taki je, jebiu twoją mać jest aromat z borniaka. To muszę przyznać, że a jak jeszcze, bo ja mam o tyle fajnie, że ja mam ten dymogenerator Thermovit, firmy Termo, Thermovit. Ja też te wędzarnie będę miał na sklepie wędzarniczym Bractwie U K. Już dymogeneratory można kupić. Wędzarnię też się dogadałem, że będą, będę mógł sprzedawać na przykład na U K. Yy, czyli ja będę te formalności, wiecie, z tymi podatkami opłacał i według teorii wy już nic nie będziecie musieli opłacać, bo tylko V A T będzie doliczany. Tak to wygląda w teorii. A w praktyce to, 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 to się okaże. Ale trzy czy cztery lata, pięć lat negocjowałem z Thermovidem. Tam na początku był ojciec, się tym zajmował, potem wszedł Brexit, więc on odmówił w ogóle sprzedaży tutaj wysyłki. Nawet jak mówiłem mu, że ja to wezmę na siebie, to od-, odmawiał, ale poszedł na emeryturę, wszedł syn albo córka, już nie pamiętam. I ten, i po półtora roku negocjacji i tam przekonywania udało się załatwić <laughs> demogeneratory, żeby były trzy wędzarnia w sklepie. No, fajne, ten, ten demogenerator fajny mają. I na przykład do borniaczka wrzucać, wrzucam ten demogenerator od Thermovida, on pasuje, ta sama średnica jest i jadą wszystkie wióry jakie są, nie? Nie muszą być od borniaka. Tylko że jest dużo więcej dymu niż z tego demogeneratora od borniaka i tam no, petarda jest. Aromat jest normalnie aż przesadny. No ale co, co poradzić, nie można mieć wszystkiego. Ale so, ogólnie borniaczek to się mua, picabello sprawuje. Za-, powiem wam, że tak jak patrzałem i ludzie do mnie dzwonili, że mają problemy, to się obawiałem tego borniaka, ale okazało się, że no, że no petarda jest po prostu. Więc mnie to bardzo miło zaskoczyło. Na, naprawdę. Jakiś się update zrobił i teraz mi tutaj nic nie działa, Holender jasny.
A mnie tutaj wku-, wkurzają mnie po prostu tutaj. Nic tutaj nie chodzi, te, te, no nic nie chodzi, no. Ajajajajaj, będę musiał na Windowsa przejść, bo MacBook nie daje rady. Mam starszego iMac'a, wiecie, i już te nowe, nowe systemy operacyjne powchodziły i się tutaj zaczęło wykrzaczać to wszystko. Kto powiedział, że kupiłeś? Mam grupę wędzarniczą jakieś pięć lat i od pięciu lat ludzie do mnie dzwonią, że mają problemy w wędzeniu, w różnych wędzarniach i też w borniaku. I ja nie byłem w stanie im pomagać w borniaku we wszystkim, no dlatego, że ja nigdy w tej wędzarni nie wędziłem. No i przez te pięć lat urosłem na tyle jako youtuber, czy tam twórca grupy i kanału, że po prostu borniak wysłał mi na testy wędzarnię, że tak powiem. Musiałem się zobowiązać, że ją będę testował i ponagrywam materiały, ale nie mam ingerencji w opinię na temat borniaka, czy w materiały, jakie ja tam zrobię. Po prostu się zobowiązałem, że wykonam tam kilka, ileś tam określoną liczbę testów tego borniaka. O tak to wygląda, więc nie, nie mam go za darmo, ale to nie jest tak, że żem go kupił, nie? Po, po, po prostu muszę wykonać pewną pracę i realnie te testy zrobić. Tak to wygląda. Zadowala Cię taka odpowiedź? Ale ogólnie, no to miałeś tą mniejszą, nie? No i ten, ale to tam możesz regulować yy, przepływ w borniaku, wiesz co chodzi? Ja na przykład wędzę na maksymalnie otwartym, jest spoko, ale jest dużo, dużo aromatu jest. Powiem Ci, że tak jak patrzę na tego borniaka, co ja mam, tylko ja mam sto pięćdziesiąt, nie? Wydaje mi się, że mniejszej nie ma co kupować w wędzarni. No ale to jak w mniejszej nie wędziłem po prostu. Tak typowo tam ludzie w beczkach wędzą, więc są, mają mniejsze drewniane, więc to idzie tylko w zależności ile ro-, robi. Moim zdaniem ludzie dwa błędy robią w borniaku, że mają problemy. Pierwszy z osuszaniem, czyli podejrzewam, że zakładają dymogenerator, yy, zasypują go wiórami i w ten sposób osuszają, że dopływ powietrza jest, jest zapchany. Ja tam wrzuciłem nagranie, ono się jeszcze nie pokazało, dla, bo tylko jest dla tych, co wspierają kanał, to dla nich jest już dostępne. Wrzuciłem takie skrzydełka, ro, robiłem barbecue, chciałem zacząć barbecue z dymem. Ja je wrzuciłem takie skrzydełka z paczki, wymieszałem w przyprawy, pół godziny były w przyprawach, wrzuciłem i one się w dwadzieścia minut osuszyły. Takie, wiecie, mokre, nie? Więc naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Witam, witam. Więc bardzo szybko się osuszyły. W tej mojej wędzarni innej by się tak szybko nie osuszyły, więc moim zdaniem osuszanie jest w porządku w tym borniaku, tylko nie można tego brać, no, zatykać dopływu powietrza. O, i się ładnie osuszy. Powiem wam tak szczerze, konstrukcyjnie to moim zdaniem tu się nie ma do czego przyczepić do tego borniaka, a jak chcecie nawet naturalnie wędzić, to tam gdzie wchodzi dymogenerator, setka, rura do paleniska i możecie drewnem wędzić. To jest po prostu komora tylko. Tak, dymogenerator ma taką zasówkę, dodajesz powietrze albo o, o, odejmujesz, nie? Wiesz, ja na przykład ten dymogenerator, co mam drugi, to jest wydajniejszy. I on na przykład daje jeszcze więcej dymu niż ten od borniaka, ten dymogenerator. Wiecie, ja teraz kilka wędzeń zrobiłem i mnie zastanawia, jak ludziom, którzy mają siedemdziesiątkę, czyli jest jeszcze mniejsza, jest tam mniej powietrza, zapalają się zrębki w tym dymogeneratorze. Nie, nie mam pojęcia. Nie wiem, no bo ludzie mają błędy, których nie rozumiałem, teraz trochę po, po ten, powędziłem i moim zdaniem jest, yy, ma przesadną opinię negatywną borniak, jeśli chodzi o samo wędzenie w tych konstrukcjach różnych, co żem wędził, od beczki po ten, to moim zdaniem jest dużo lepszy niż ludzie o nim mówią. Więc z mojej perspektywy borniak do restauracji, taki wędzarnia gotowa, ktoś nie chce robić, nie zerdzewieje, bo to jest cała z nierdzewki, w porządku jest. Tak, ale to jest, to każda wędzarnia ma wybita. Ludzie kupują drew, drewnianą, mają wybitą metalem i ona się strasznie brudzi, dlatego ja wolę na przykład drewnianą, bo drewno to wchłania, wiesz. Nie, nie masz mycia jej po prostu. A tutaj zachodzi tym, tym yy, szlamem z dymu, że, że, że tak powiem. No i trzeba ją całą myć. No, to tak, uciążliwe to może być. Ale to wiesz, to ludzie mają taką... Różnie pedantni, pedantni są. Niektórzy nawet w domu, jak sobie robią jedzenie, to w rękawiczkach, nie? Bo się naczytali, że, że trzeba mieć rękawiczki i że wędzarnia to musi być cała z nierdzewki, bo bakterie, bo, żywi, bo żyją tam bakterie, bo jak masz normalnie z drewna, to tam bakterie żyją, strata tata i tam dotkniesz, to, ten, to oni jeszcze to pewnie jakimś tym grzybobójczym jadą przed, przed wędzeniem, to nie, niektórzy są tacy, a niektórzy nie, no niektórzy są normalni.
Ale mi się wydaje, że borniak jest tak zrobiony, że wiesz, ją psikasz specjalnym środkiem i szlafem możesz chyba opłukać, moim zdaniem na, nawet. Także jak z, inne takie piekarniki myjesz, więc to standardowo. Tak samo jak masz piekarnik w kuchni. Więc ogólnie według mnie nie jest zła konstrukcja, chociaż ja osobiście, jak to mówią, bym wolał tą sto pięćdziesiątkę. No, tak to wygląda. No, jeszcze jakieś pytanie macie? Ja to chciałem filmik włączyć z borniakiem właśnie, jak walczę. Ale tutaj ten O B S się coś wykrzacza. Nie, nie mogę dodać tutaj. Nic nie mogę dodać, żadnej sceny, nic nie mogę wziąć ten. Jest to to, co jest po prostu i niestety nic nie mogę zrobić i, i nie wiem. Ech, myślałem, że jak pójdzie update, to będzie lepiej. Ale jeszcze jakieś pytania ma-, macie? No tak no, jak ktoś długo, wiesz, ja na przykład chyba cztery czy pięć wędzeń zrobiłem ostatnio i dopiero żem tą, tylko że ja rzadko tego dymogeneratora używałem, bo ja miałem wcześniej dymogenerator do testów, to żem ją dopiero po dwóch latach czyścił, ale wędziłem tam, nie wiem, z pięć, pięć razy, nie? No ale to na, najlepiej ją przeczyścić po prostu przed wędzeniem, czy po wędzeniu, jak to tam woli, i, i się nie powinno palić. No a tutaj moim zdaniem ludzie właśnie nie dbają o ten sprzęt, co, co robią. Najlepiej jakby był bezobsługowy, żeby się sam sprzątał. No ale tak łatwo nie ma. No i nie puszczę wam, bo nic nie mogę zmienić tu w ustawieniach niestety. A, zo-, a zobaczymy, czekajcie, czy poleci nagranie. Zobaczmy, czy ono poleci. No poleciało.
Zapraszam Was do odwiedzenia sklepu Dot It at Home.
Witam Was. Chciałem Was zachęcić do odwiedzenia kanału Piotra Wędkarz Stone Valley.
Jako członkowie grupy Wędzarnicze Bractwo U K macie rabat pięcioprocentowy.
Bardzo fajne nagrania, nie tylko o wędzeniu.
Zachęcam Was tam do zakupów.
Nagrał również filmik, jak zbudować podobną wędzarnię.
Sklep jest dość bogato wyposażony w artykuły do spiżarni, słoiki, butelki, puszki, zamekarki do puszek, sól peklowa, czyli macie od pieczenia chleba, od spiżarni, od odweków, robienie wina, robienie piwa, robienie serów, to wszystko, co sobie tak możecie wyobrazić, co byście chcieli zrobić w domu, nie wiem, własne piwo, własne wino, własne destylaty jakieś inne, ser, chleb, czy uwędzić wędliny, wszystko tam znajdziecie, przynajmniej większość rzeczy tam znajdziecie.
Zapraszam Was serdecznie na jego kanał. Możecie go znaleźć na grupie Wędzarnicze Bractwo U K i być może zagości również na naszym kanale na YouTube. Trzymajcie się. Trzymajcie się. O Boże, ile tu naraz poszło nagrań. Robienie serów, to wszystko, co sobie tak możecie wyobrazić, co byście chcieli zrobić w domu, nie wiem, własne piwo, własne wino, własne destylaty jakieś inne, ser.
Wysyłka na terenie U K to jest chyba w czterdzieści osiem godzin, także nie ma problemu.
To poleciało akurat, ale nie wiem czemu ten, czemu nie mogę ustawień zmienić. No nie wiem, no. Wkurza mnie to, co update to gorzej. Przerąbane. No nic wam tak nie puszczę. Się zezłościłem teraz. Ale gówno zrobili. No nic, no nic nie poradzę. No nic nie poradzę. Przerąbane. Trzeba zmienić platformę do nadawania. Będę musiał chyba wziąć niestety i wykupić jakąś platformę do nadawania, żeby to miało sens. Jeszcze zerwało. Jest tutaj. Widać mnie? Słychać mnie? Aż tak jest do tyłu, bo ja to mam strasznie do tyłu. Na podglądzie. Ty kurna. Dziadu ty. Ach. To wam nie, no nie pokażę wam. No zły jestem. Zły, ale mo, to może wam wkleję w linka wtedy w takim razie. No nie, no nic nie mogę dodać. Będę się gniewał. Będę się gniewał na ten system. Robert, tylko my zostaliśmy. Widzę. Co? Jesteś jeszcze? Masz jakieś pytania? Czy będzie bardzo krótki live i kończymy? Bo mi tu system zablokował, nic nie mogę zrobić. Nie mogę wam nic włączyć, pokazać. A jak zrestartuję, to live'a wywali całkiem. Bo może jakieś pomysły ma macie ciekawe na produkty. Ja teraz robiłem kiełbasę fajną z przepisów Krzysztofa, nie Krzysztofa, Roberta Winckiewicza. Można u mnie książkę z autografem kupić. Ty jesteś, jesteś jedyny wierny, jak to mówią tutaj. D W był i się zmył. Za nudno jest. Już uwędziłem właśnie. Nagranie już wrzuciłem na YouTube'a. Niebawem będzie. Bardzo fajna kiełbasa. Część zrobiłem dla mnie, bo to taka surowa miała być, więc część zrobiłem dla mnie surową, a część podpiekłem dla reszty rodziny, ale petarda wyszła. Coś jak yy, grillowa. Dajesz tak, chude mięso z łopatki albo szynkę, no i tłuściejsze albo boczek, albo karczek. Ja nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie zmienił, i ja dowaliłem wołowinki. No i wyszła petarda kiełbasa.
Jesteś sam, to ci powiem ten, potem skasujemy tego live'a, żeby nikt się nie dowiedział, ale powiem ci przepis. Czekaj, tylko otworzę sobie, bo sobie zdjęcie zrobiłem z książki, żebym miał ten. Powiem ci, jakie przyprawy, tylko muszę tutaj o, się trochę cofnąć. To słuchaj, to tak dajesz dwa kilogramy mięsa wieprzowego, szynki bądź łopatki, trzy kilogramy mięsa klasy drugiej, czyli boczek, karkówka. Ja dałem karkówkę. Dajesz pół grama majeranku, tylko dwa gramy czosnku na kilogram, dwa gramy gorczycy, no i peklo soli między szesnaście a dwadzieścia gramów, nie? Peklo soli. Wszystko mielisz na F I dwanaście. Mieszasz, przyprawiasz i po wymie-, wymieszaniu odstawiasz na dwanaście godzin do lodówki, niech, so-, niech sobie dochodzi i potem wędzisz na zimno trzy razy po minimum dwie trzy godziny. Nie? Ja wędziłem dwa razy po cztery godzinki. No. Dwie i pół. Po dwie i pół. Po dwie i pół. Ostatnią dwie i pół, a dzisiaj wędziłem ją drugi raz cztery godziny razem. No, to zależy, wiesz, no, no każdy ma swój aromat. Ja lubię aromat wędzonego. Bardzo lubię i ja to wędzę, dłużej wędzę niż krócej, ale to zależy od wędzarni. Powiem Ci, że tą, co miałem drewnianą z tym dymogeneratorem, to ona jednak nie jest taka szczelna jak borniak, to tam jest słabszy ten aromat, aż ktoś raz kupił ode mnie schab i powiedział, że lipa, bo nie było czuć takiego tego aromatu wędzonym, nie? Tego dymu aż tak dużo nie, nie było. Tak, to, to taka surowa, tylko że ja część podpiekłem. Bo dla reszty rodziny, żeby było. Taką surową to ja sobie będę jadł. Zrobiłem pół, pół na pół. No, bo zrobiłem cztery kije, dwa kije na surowo, dwa kije podpiekłem. O, także ten na surowo dzisiaj wędziłem na zimno cztery godziny, to aromat jest taki, że jak z tego borniaka, że jak zamk- otwieram lodówkę, to normalnie wali wędzarnią. Super. Jak ktoś twierdzi, że ma elektryka i nie ma tego, no, aromatu nie czuje, to niech borniaka kupuje, to będzie czuł aromat. Aż za dużo. No ale to jak to lubisz. A nie, powiem Ci, że tak, że no nie mogę złego słowa na razie powiedzieć o, o, o borniaku. Bardziej mnie zado-, za, aż mnie zaskoczył pozytywnie niż, bardziej niż negatywnie. Więc tutaj nie mam jakichś komplejsów.
Dopiero po sparzeniu. No, to ty lubisz takie, ja, ja lubię surowe, ja metkę lubię, także ja to takie lubię kiełbasy, takie wynalazki to. To jest coś dla mnie. A ja borniaczka jeszcze testuję pod takim kątem gastronomii, wiesz, do wykorzystania w restauracji. Także tutaj widzę, bo jest, ma atesty, jest cała z nierdzewki, jak każdy inny piekarnik, więc tutaj bym widział zastosowanie borniaczka jak najbardziej. Sanepid się nie przyczepić. No nie powinien się czepiać, nie? Niż takiej zwykłej, robionej wędzarni, nie? Nie, niektórzy mają cateringi, to nie mogą mieć na przykład drewnianej, bo borniaka by mogli mieć, a drewnianej już by nie mogli mieć. No kurna, czy ja tutaj mogę pokazać multimedia, mm, aplikację. O! O, jest filtr. Masz ty gnojku tutaj. O, udało się, coś tutaj się otworzyło. A ty gnojku. Taki jesteś. Może się uda wam, wam coś pokazać. Tylko muszę ten, włączyć sobie zdjęcia tutaj. Pam, pam, pam. I to tutaj. Gdzie to tutaj jest? O Boże, weź to teraz tu znajdź. Wykończy mnie to normalnie. Okej, zobaczmy. No nie widać teraz.